Drogi budowniczy, na co dzień w swojej pracy masz styczność z różnymi warunkami, a każda budowa ma własną specyfikę. Niezależnie jaki rodzaj prac wykonujesz, pamiętaj o kilku ważnych zasadach. Przed wejściem na teren budowy pamiętaj, aby założyć hełm ochronny z minimum 3-punktowym paskiem podbródkowym, buty ochronne z wysoką cholewką w klasie S3, to znaczy chroniące przed zmiażdżeniem i przebiciem. Kamizelkę ostrzegawczą bądź odzież o podwyższonej widzialności. Okulary ochronne w klasie F1, to jest chroniące Twoje oczy przed odpryskami. Rękawice chroniące przed przecięciami. Jednak same środki ochrony indywidualnej to nie wszystko. Przede wszystkim liczy się Twoja uwaga. Choć każdy musi przejść szkolenie BHP, pamiętaj o zasadzie ograniczonego zaufania. Kontroluj swoje najbliższe otoczenie i zwracaj uwagę na to, jaką pracę wykonują inni. Reaguj na wszelkie nieprawidłowości. Unikaj rozpraszaczy, na przykład telefonu. Jeśli musisz z niego skorzystać, oddal się od miejsca pracy. Zachowaj koncentrację i nasłuchuj sygnałów ostrzegawczych, zwłaszcza przy pracy z ciężkim sprzętem. Pełna uwaga to podstawa, dlatego bądź wyspany i wypoczęty. Odpowiadasz głównie za siebie, jednak czasem każdy miewa gorszy dzień. Komunikuj ekipie błędy, które dostrzegasz. Zwracaj uwagę na to, czy inni wywiązują się ze swoich obowiązków oraz czy zachowują odpowiednie zasady. Normy są jasno określone, jednak wiele drobnych urazów wynika po prostu z nieuwagi. Wszelkie zastrzeżenia zgłaszaj do swojego przełożonego lub osoby pełniącej bezpośredni nadzór. Każdy z nas ma wpływ na bezpieczeństwo i nie możemy pozostawać bierni.